Witam. Nazywam się Michał Ostrowski, w firmie langelukaszuk zajmuję się narzędziami ręcznymi. Dziś chciałbym opowiedzieć o kluczach imbusowych amerykańskiej firmy Bondhus. Klucze imbusowe są jednymi z najprostszych, jeśli nie najprostszymi narzędziami w naszej branży, jakie się spotyka. Nic innego jak kawałek drutu o przekroju sześciokątnym, załamanego pod kątem najczęściej prostym, czasami zakończonego, tak jak tutaj, kulką. Umożliwia ona pracę, jak większość z Was wie, pod kątem. Tutaj mówimy o kluczach imbusowych Bondhusa. Są, jak prawie wszystko, klucze słabe, klucze średniej jakości, klucze bardzo dobre i klucze znakomite. I tutaj mówimy o tej ostatniej grupie. Klucze imbusowe Bondhus są kluczami znakomitymi. Właściwie mogę spokojnie powiedzieć, nie mającymi sobie równych w branży. Trzy cechy decydują o tym. Pierwsza to stal, z jakich jest wykonany klucz imbusowy Bondhusa. Ma on swoją własną nazwę handlową stal Protanium. Druga kwestia to jest pokrycie antykorozyjne. Tutaj akurat jest pokrycie czarne, które się nazywa ProGuard. I trzecia kwestia to jest to, że daje się tutaj dożywotnią gwarancję. Najpierw opowiem Wam o czynniku decydującym. To jest o stali, z jakiej jest wykonany klucz imbusowy Bondhusa. Bondhus zajmuje się produkcją tylko i wyłącznie kluczy imbusowych, sześciokątnych, inaczej zwanych czasami alenami. Nic innego nie robi, tylko i wyłącznie w tym się specjalizuje. Opracował on specjalną mieszankę stalową, jeśli można użyć takiego określenia, która jest zaprojektowana, ten skład chemiczny jest zaprojektowany, żeby jak najlepiej przenosić siły właśnie na taką końcówkę sześciokątną, a ściślej mówiąc, żeby jak najlepiej sprostać tym siłom, które oddziaływują na tą końcówkę, żeby się ona po prostu nie niszczyła, żeby ten klucz imbusowy nie pękał, nie skręcał się też. Jak pewnie wiecie Państwo, Stworzenie dobrej stali narzędziowej jest bardzo trudne. Musi ona sprostać, musi ona mieć dwie sprzeczne cechy, a mianowicie z jednej strony stal powinna być plastyczna, a z drugiej strony powinna być twarda. I teraz, jeżeli jest zbyt plastyczna, jest taka plastelinowata, skręca się. Jeżeli jest zbyt twarda, stal taka pęka. I teraz trzeba jak gdyby ten ogień z wodą połączyć. Bondhusowi to się znakomicie udało. I ta stal, stal protanium, jest takim połączeniem. I to jest połączeniem, które szczególnie dobrze sprawdza się właśnie przy tych końcówkach heksagonalnych. Ważne jest też wykończenie maszynowe. Ważne jest też bardzo staranne zwymiarowanie tego heksagonu. Chodzi o to, żeby ten heksagon idealnie był spasowany z główką śruby, żeby nie tylko w cudzysłowiu ludzie z branży będą wiedzieli, znali troszkę ten żargon, inaczej tego nie wyrażę, trudno mi jest to opisać, nie tylko ciągnie narożnikami, ale i tymi płaszczyznami bocznymi, bo on jest świetnie spasowany. To wszystko jest bardzo ważne. A więc z racji, w cudzysłowie, konstrukcji, bo trudno tu mówić o jakiejś konstrukcji, najistotniejsza jest tutaj stal. Najistotniejsza jest tutaj stal i najistotniejsze jest tutaj zwymiarowanie. I tu Bondhus absolutnie jest naprawdę wyjątkowo dobrze zrobionym kluczem. Nie mającym sobie równych. Bondhus się w tym specjalizuje. Drugą kwestię, którą chciałbym poruszyć, to jest pokrycie antykorozyjne. Bondhus tutaj oferuje bardzo wiele rozwiązań, które mają też swoją własną nazwę handlową. Srebrne klucze nazywane są Bright Guard. Klucze kolorowe Color Guard. Kolorowe wiadomo bardzo szybko, szczególnie w zakresie tych małych rozmiarów jest łatwo, błyskawicznie można szybko rozróżnić, nie wiem, pomiędzy 2 a 2,5, prawda, rozmiary. Uwaga, mamy też w ofercie, Bondhus ma w ofercie klucze pokryte 14-karatowym złotem, które się nazywają Gold Guard. I w końcu najbardziej powszechne pokrycie antykorozyjne, najczęściej spotykane, właściwie 90 chyba 8% sprzedaży, to jest pokrycie antykorozyjne, które się nazywa ProGuard. Ochrona antykorozyjna, którą daje powierzchnia ProGuard, jest niezrównana.
Ochrona antykorozyjna ProGuard jest lepsza od oksydowania, od chromowania, a nawet od złocenia około 5 razy. 5 razy później narzędzie to będzie Wam rdzewiało. Także jeśli pracujecie w warunkach, nie wiem, wysokiej wilgotności, temperatury itd., itd., jakichś takich korozjo sprzyjających warunkach, wówczas ta ochrona antykorozyjna ProGuard jest Waszym sprzymierzeńcem, jest dodatkowym bonusem do tego klucza imbusowego. Zarówno stal Protanium, jak i ochrona korozyjna ProGuard, chodzi o ich, teraz mówię o ich składzie chemicznym, są ściśle tajne, są chronione przez Bondhusa jak największy skarb i Bondhus póki co z żadnym innym producentem się tymi recepturami nie podzielił i tylko produkty sygnowane marką Bondhus są budowane na bazie tej stali i są pokrywane tego typu ochroną antykorozyjną. Bondhus oferuje też trzecią rzecz, która jest jednak unikalna, a mianowicie na swoje wyroby daje dożywotnią gwarancję. Co to oznacza? Nie jest to kolejny lipny chwyt marketingowy, jakieś pustosłowie. Jeśli klucz imbusowy się w jakikolwiek sposób wykrzywi, złamie, nie będzie spełniał Państwa oczekiwań, możecie go zwrócić. Jeśli tylko będziecie mieli paragon, możecie go zwrócić. Bondhus jest oferowany oczywiście w takich właśnie popularnych zestawach. Klucze imbusowe z dłuższym ramieniem, z krótszym ramieniem, z bardzo długim ramieniem, z kulką, bez kulki. Klucze pojedyncze w pełnej gamie, można powiedzieć, włącznie z, nie wiem, rozmiarami metrycznymi, które nie są zbyt często spotykane, typu, nie wiem, dziewiątka, jedenastka i inne. Klucze imbusowe w pełnym rozmiarze calowym, jest to firma amerykańska. My tu mamy akurat klucze metryczne, bo takie są w Polsce najbardziej popularne, czy u nas tutaj w Europie, ale pełna Oferta kluczy calowych jak najbardziej w Bondhusie jest dostępna, jak również my tutaj w Langelukaszuk mamy na magazynie takie klucze. Klucze te naturalnie są też oferowane w takim scyzorykowym, nazwijmy to, bezpiecznym etui, takiej rękojeści, z której można kolejne wyciągać i sobie, czy to chwytem takim wkrętakowym, czy to chwytem takim, nie wiem, wiatrakowym, <laughs> prawda, można sobie tutaj kręcić. Klucze imbusowe, imbusy, końcówki imbusowe są również zatopione w rękojeści wkrętakowej, takiej troszeczkę przypominającej felo, ale to nie jest felo, to jest Bondhus. I w końcu klucze imbusowe są oferowane również z rękojeścią poprzeczną, rękojeścią typu T. Rękojeść ta charakteryzuje się bardzo dużą trwałością i wielką solidnością wykonania. To złącze jest spawane. Tutaj nie ma jakichś wsuwek, jakichś śrub czy temu podobnych wykończeń. Tutaj jest to zespawane. Równocześnie jest to bardzo charakterystycznie wyważone. Tutaj na filmie takiego czegoś nie będzie widać, bo nie da się tego oddać, ale jakbyśmy to zagłębili w główkę śruby, wsadzili w śrubę, to możemy tym, tak, nie umiem tego zrobić, ale tak ładnie można tym zakręcić. To jest tak wyważone, że to się samo kręci. Bardzo przyjemnie się to trzyma, bardzo dobra jest ergonomia rękojeści. Mimo że tak przaśnie trochę wygląda, naprawdę się to dobrze to leży w dłoni. Tak wygląda sytuacja z Bondhusem. Wspominałem o tym. Znakomite klucze, nie mające sobie równych. Zdaję sobie sprawę, że brzmi to, no, jest to śmiała teza, wszyscy tak mówią. Jest to taka fraza, że coś mam najlepsze, nieco wyświechtana we współczesnym świecie. Brzmi to na pewno arogancko, ale póki co tak po prostu jest. Wspominałem Państwu o niezrównanej jakości stali, która ma swoją nazwę Protanium, w produktach, w kluczach imbusowych firmy Bondhus. Mamy maszynę, za pomocą której możemy udowodnić wyższość Bondhusa nad każdym innym kluczem imbusowym. Tutaj mam klucz imbusowy konkurencji. Musi to być, mam tutaj gniazdo piątkę, musi to być klucz piątka. Wkładamy.
I spowoduję teraz zniszczenie klucza. Tu na tej tarczy pokazane będzie siła, jaka mi będzie potrzebna do ukręcenia, zniszczenia tego klucza. Strzałka tutaj zatrzyma się, ta czerwona, nazwijmy to strzałka, zatrzyma się na określonej wartości. Zaczynam test. Wkładam tutaj kierownicę, która będzie naszą dźwignią i ukręcamy klucz. Doszło do zniszczenia klucza. Ładnie się łamał. Ważne jest zawsze, żeby klucz imbusowy łamał się w taki czysty sposób, bez żadnych odprysków. Ewentualne odpryski stanowią niebezpieczeństwo dla nas, na przykład dla naszych oczu. Więc świadczy to do dobrej jakości produktu, który przed chwilą złamałem. Jest to klucz konkurencyjny. Dokonaliśmy zniszczenia klucza konkurencyjnego. Widzimy, z jakim momentem obrotowym, jakiego momentu obrotowego, jakiej siły musieliśmy użyć w celu zniszczenia tego klucza. Zakładam teraz klucz imbusowy firmy Bondhus. Wkładamy do gniazda śruby, zakładamy dźwignię i kręcimy. Zobaczymy, czy do zniszczenia klucza imbusowego Bondhus potrzeba będzie większej siły. Tak, potrzebna była zdecydowanie większa siła. Czułem to, ale nic po moich odczuciach. Zobaczmy, jaka tutaj była potrzebna wartość do ukręcenia tego klucza. Popatrzcie Państwo. Jest różnica, prawda? Jeżeli podobał się Państwu ten film, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. Zapraszam też do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, a także naszej strony internetowej. Dziękuję uprzejmie.